Siema, z tej strony G L i dzisiaj chcę zakomunikować, że otworzyłem nowy kanał Creepy, na którym będą się pojawiać creepypasty, straszne historie, live z horrorów i wiele więcej. Więc wbijajcie, macie link w opisie. Dobra, teraz mogę już mówić normalnie, bo już prawie przykułem waszą uwagę. S? Jak już mówiłem, otworzyłem nowy kanał, na którym będą się pojawiać creepypasty, straszne historie i ogólnie y, cała klimat będzie wokół takich może mm, paranormalnych, takich przerażających rzeczy. Więc jeżeli lubicie takie rzeczy, wbijajcie. Jeżeli nie lubicie, to w sumie też wbijcie, to może nabijecie mi jakieś statystyki jest. Więc ja się już zamykam, koniec reklamy. Siemak.